Witajcie! Dzisiaj jest kolejny odcinek w serii Profi Fitness School, ćwiczenia na dużej piłce. Ze mną jest dzisiaj Alicja Sieradzka, a ja jestem Dagmara Wysocka. Rozpoczynając swoją przygodę z fitnessem, pamiętaj o tym, żeby trenować świadomie. W dzisiejszym odcinku chciałybyśmy rozwiać Wasze wątpliwości, jak uniknąć bólu dolnych pleców przy wykonywaniu ćwiczenia na mięśnie proste brzucha przy użyciu dużej piłki. Dzisiejszą naszą propozycją jest ćwiczenie, które często wykonujecie na podłodze bez żadnego sprzętu i narzekacie głównie na ból dolnych pleców. Mamy dla Was świetne rozwiązanie tego ćwiczenia przy użyciu dużej piłki. Alicja pokaże Wam, jak bezpiecznie na ten moment wykonać to ćwiczenie. Pozycja, którą przyjęła Alicja, jest pozycją wyjściową do tego, aby za chwilę wykonała ćwiczenie na brzuch. Przejdź teraz delikatnie, rolując biodra pod siebie. Wyjdź ciężarem ciała do przodu tak, żeby Twoje kolana znalazły się nad piętami. Kolana nad piętami. Przyklej dolne plecy do dużej piłki. Podwijaj cały czas miednicę pod siebie tak, żeby Twoje spojenie łonowe kierowało się do mostka. Natomiast górne plecy powinny być odklejone od mniej więcej wysokości stanika czy połowy pleców u panów. Postaraj się zbliżać początkowy przyczep mięśnia prostego brzucha i końcowy do siebie, tak żeby poczuć pracę brzucha. Proszę, Alicjo, daj ręce za głowę i wykonaj standardowy, klasyczny ruch przy pracy na brzuch. Wydech, wdech tył i wydech. Pamiętajcie o tym, żeby nie puszczać pupy w dół, cały czas ona jest podwinięta oraz pamiętaj, żeby nie odkładać całkowicie głowy i całych pleców na piłkę. Cały czas starasz się zbliżać swoje końce początkowe i mięśnie końcowe do siebie. W ten sposób możesz uniknąć bólu pleców, dlatego że Twój ciężar spoczywa na piłce i w momencie, kiedy podwijasz biodra, Twój odcinek lędźwiowy jest bezpieczny przy tym ćwiczeniu. Dziękuję Ci bardzo. A teraz chciałybyśmy pokazać alternatywę, która ma wzmocnić drugą stronę Twojego ciała, bo pamiętajcie, że jeśli wzmacniamy przód ciała, również staramy się, żeby tył naszego ciała równie był wzmocniony. Przejdź proszę, Alicjo, do siadu klęcznego.
Ok. Przyklej piłkę do ud. Obejmij swoim przodem ciała piłkę, tak żeby nie leżeć na biuście. Przyklej swoje przedramiona i skieruj dłonie do siebie. Postaraj się, żeby Twój kręgosłup był w pozycji neutralnej. Nie wypychaj zbyt mocno pośladków, żeby nie pogłębiać Twojej neutralnej tutaj lordozy. Postaraj się też w tym ćwiczeniu na ten moment delikatnie podwinąć swoją miednicę pod siebie i zaaktywować brzuch. Postaraj się teraz, Alicja, podwinąć stopy pod siebie i wypchnąć swoje ciało w górę. Zachowując cały czas neutralne ustawienie kręgosłupa. Tak jak już wcześniej wspomniałam, to ćwiczenie ma zaangażować tył Twojego ciała, taśmy tylne, wzmocnić dolne plecy i uaktywnić pracę również pośladka i klatki piersiowej. Po tym ćwiczeniu oczywiście możesz przejść do części relaksacyjnej, a mianowicie, Alicjo, proszę przejdź na kolana i rozluźnij plecy, obejmij swoim ciałem całą piłkę. W tym momencie Twoje plecy wykonują rozciągnięcie, rozluźnianie dolnych pleców, rozluźnienie górnych pleców. Jest to ćwiczenie zakańczające dwa ćwiczenia, o których wspomniałam wcześniej, na przód ciała i na tył ciała. Część relaksacyjna jak najbardziej po tym ćwiczeniu jest wskazana. Alicjo, proszę przejść do siadu klęcznego, usiądź na pośladki. Dziękujemy Wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że udało nam się przekazać Wam dużo praktycznych rad, jak bezpiecznie i świadomie wykonać trening na dużej piłce i zaangażować pracę naszego przodu ciała i tyłu. Dziękujemy, do zobaczenia.